W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję zakończyć realizację projektu. Uczniowie z Dąbrowy Białostockiej i Irapetry w Orszaku Apollina. Był to projekt realizowany z programu POWER, program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój w ramach ponadnarodowej mobilności młodzieży. Można by powiedzieć, że jest to takie polskie przedsięwzięcie w ramach środków Unii Europejskiej, w ramach którego można przede wszystkim uzyskiwać wiedzę na temat rzeczy, których się uczymy tutaj w szkole, ale w zupełnie innym klimacie, w zupełnie innym miejscu i w zupełnie innej atmosferze. Tak się stało z tym projektem. Projekt miał charakter, można by powiedzieć, jakby wielopłaszczyznowy, począwszy od kwestii artystycznych, ponieważ zawierał w sobie między innymi elementy tańca, ceramikę, poprzez kwestie historyczne, takie jak wiedza na temat demokracji greckiej w formie quizu, który był wspólnie organizowany i którym też tutaj, będąc w Polsce, mieliśmy okazję także uczestniczyć. Także takie przedsięwzięcie bardziej realizowane z punktu widzenia również połączeń technicznych, internetowych i tak dalej. Oprócz tego było także Golden Ratio, czyli złota proporcja, która jest realizowana w geometrii i nad którą po raz kolejny właściwie już żeśmy się pochylili. I tak naprawdę wiele innych elementów, które jakby tutaj wpływały na ten obraz artystyczno-historycznego przedsięwzięcia, jakim było niewątpliwie ten projekt. Projekt był realizowany wspólnie z naszymi partnerami z Grecji, ze szkołą w Irapetrze, liceum w Irapetrze, z którą już współpracowaliśmy przy programie Erasmus plus. Chciałbym też podziękować w ogóle wszystkim zaangażowanym w ten projekt przedstawicielami tej greckiej strony, bo to rzeczywiście było niesamowite, że przyjęli naszą grupę z taką wielką życzliwością, no i wspomagali na każdym etapie realizację tego, tego zadania. Jak ten projekt zakłada również, to zakłada wiele elementów kulturowych. Tak? To dla naszych uczniów było wielkie odkrycie. Odkrycie nowych miejsc, no, no, nowego klimatu, nowej płaszczyzny takiej jakby architektonicznej, no wszystkiego praktycznie, co, co, co się tutaj pojawiło. I te elementy niewątpliwie przyczyniły się również do rozwoju jakby wielu kompetencji kluczowych, które są tak bardzo istotne w tym programie, w tym projekcie, czy doskonaleniu języków obcych, czy wiedzy na temat rozwiązań z zakresu technologii, czy takich kompetencji społecznych, które tutaj też były realizowane, bo w końcu trzeba było różne, różne elementy tworzyć, Ale także działać, współpracować, działać w grupie, tak naprawdę przenosić takie, takie doświadczenie na ten projekt swoje własne. Cieszę się ogromnie, że projekt dobiegł końca z sukcesem. To znaczy ten sukces to dwudziestu jeden uczniów, którzy w tej mobilności młodzieży brali udział, czterech nauczycieli i myślę, że to, co stanie się w tej chwili, co jest dla nas też bardzo istotne. Dzisiaj wyświetliliśmy filmy, które powstały w ramach tego, tego programu. Pokażemy je młodzieży, pokażemy, że warto ten, na ten świat popatrzeć nieco inaczej, warto ten świat zmieniać. Zachęcamy do, do tego, ażeby uczestniczyć w kolejnym projekcie, który dzisiaj inaugurujemy. W dniu dzisiejszym inaugurujemy bardzo smaczny projekt, bo tak on się nazywa, czyli Na granicach smaku. To jest nowe przedsięwzięcie, w ramach którego również do Grecji, myślę, że gdzieś w okolicy wiosny wyjedzie trzydzieści jeden uczniów. Czyli realizujemy projekty, czyli otwieramy się na społeczność międzynarodową, na, na inne kraje. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ uważam, że edukacja właśnie powinna właśnie taka być. Nie tyle w, wyłącznie w klasach, ale właśnie z otwarciem na innych, z kontaktem, z możliwością no, tego, co zawsze stanowi duży problem, tak? Żeby, nie wiem, podejść do kogoś i powiedzieć coś po angielsku. Tu się wszystko działo na naszych oczach i było to fantastyczne. Wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tego projektu, chciałbym bardzo podziękować.
Wyjazd do Grecji z pewnością zwiększył moje umiejętności, jeśli chodzi o rozmowę w języku angielskim. Najciekawszy w całym wyjeździe był kontakt z grecką młodzieżą, e, rozmowa z nimi, dowiadywanie się o różnicach, co się dzieje w Polsce, co się dzieje w Grecji. Myślę, że nie było trudności w rozmowie, w kontakcie z Grekami. E, Bardzo dobrze dogadywaliśmy się z nimi, rozmawialiśmy i rozwijaliśmy się. E, Świetne były warsztaty ceramiczne, e, ale także zwiedzanie, zwiedzanie Knossos, Aten, e, chodzenie na plażę, bo plaże były bardzo różnorodne, każda była inna. Bardzo chętnie wzięłabym udział drugi raz, mam nadzieję, że jeszcze będę mieć okazję.
No przede wszystkim myślę, że, że najbardziej widoczny był progres, jeśli chodzi o, o angielski. Wydaje mi się, że wcześniej jakoś nie miałem problemu, jeśli chodzi o, o komunikację właśnie w tym języku, ale na pewno, na pewno gdzieś tam płynniej w tym momencie po projekcie y, posługuję się angielskim. Jeśli chodzi o kulturę grecką, to nie miałem wcześniej z nią styczności. Y, no na pewno, na pewno różni się od naszej. Dla mnie osobiście najciekawszy był kontakt z, właśnie z Grekami, z tamtejszą ludnością. To, że mogliśmy porozmawiać po angielsku, mogłem gdzieś tam te umiejętności podnieść. Na pewno też zwiedzanie Knossos. Byliśmy właśnie w Knossos. Też mi się podobało. I widoki. Widoki też były, ten kolor, kolor morza. Naprawdę widoki były wspaniałe.